Misifu, a może pójdziemy zobaczyć zwierzątka na farmie?
Oczywiście, Tatty.
No dobrze, to lecimy! Spójrz, Misifu, to już ta farma!
Ale piękna.
Spójrz, Misifu, to jest farma, na której żyją zwierzątka.
Ojej, jest piękna, Tatty.
A teraz czas na magię. Sprawię, że pojawią się zwierzątka. Tres, tris, tras! Na zwierzątka na farmie nadszedł czas. To są właśnie zwierzątka gospodarskie.
Ojej!
A teraz opowiem Ci, co każdy z nich robi. Spójrz, Misifu, ta mała błotnista świnka ma plamki. A ta szczęśliwa owieczka da nam wełnę. Spójrz, Misifu, kury znoszą jajka, z których wylęgną się pisklęta.
Są piękne, Tatty.
A konik schowany jest w stajni. A krowa będzie jadła trawę i da nam dużo mleka. Spójrz tu, Misifu, królik będzie jadł marchewki i skakał bardzo, bardzo wysoko. No dobrze, Misifu, pokazałam Ci zwierzątka na farmie. Podobało Ci się?
Tak, Tatty, bardzo mi się podobało. Są bardzo piękne.
Dobrze, Misifu, teraz musimy wracać do domu. A więc, moi przyjaciele, do zobaczenia w następnej przygodzie.